Nie żyje Ryszard Olesiński. Legendarny gitarzysta Maanamu miał 71 lat. Smutna wiadomość obiegła środowisko muzyczne i fanów polskiego rocka. Nie żyje Ryszard Olesiński. Legendarny gitarzysta zespołu Maanam, współtwórca największych przebojów grupy i charyzmatyczny lider ex-Maanam. Miał 71 lat. Ryszard Olesiński był filarem jednego z najważniejszych zespołów w historii polskiej muzyki, Maanamu. Do grupy dołączył w 1979 roku i w jej składzie występował do 1986 roku, a potem ponownie w latach 1991 do 2003. Jego kompozycje stały się nieodłącznym elementem takich hitów jak To tylko tango, Espana Forever, Miłość jest jak opium czy Kminek dla dziewczynek. Nie żyje Ryszard Olesiński. Informację o śmierci gitarzysty przekazała Karolina Leszko, wokalistka zespołu Ex-Maanam, z którym Olesiński był związany od 2019 roku. Artysta do końca swoich dni pozostał aktywny muzycznie, występując z dawnymi kolegami z Maanamu, perkusistą Pawłem Markowskim oraz basistą Tomaszem Kupcem. Odszedł nie tylko gitarzysta, ale i współtwórca ważnej części polskiej kultury. Środowisko muzyczne żegna wybitnego kompozytora. Miał 49 lat. Nie żyje Rafał Zapała. Grzegorz Kramer żegna Joannę Kołaczkowską. Rak to nie jest żadna bitwa. Ryszard Olesiński po rozpadzie Maanamu. Olesiński był członkiem formacji Złoty Maanam, grał w Karolinie i Amantach, a ostatnie lata poświęcił pracy w Ex-Maanam, hołdzie dla twórczości legendarnego zespołu. W tym składzie koncertował, nagrywał i nadal porywał publiczność. Był jednym z tych artystów, którzy nigdy nie porzucili sceny ani pasji do muzyki. Ryszard Olesiński, życie prywatne. Ryszard Olesiński pochodził z Krakowa. Miał 71 lat. Rzadko udzielał wywiadów, uchodził za osobę pełną pasji, pracowitości i muzycznej wrażliwości. Dla wielu pozostanie przede wszystkim gitarzystą, który miał to coś, styl, duszę, wyczucie.